Kuba? Słońce świeci? Kuba? Tata idzie do pracy. A Kuba? Dokąd Kuba idzie?
Szkoły.
Kuba idzie do szkoły? Haha! Słońce świeci? A ptaki? Co robią ptaki?
Tak.
No. Kuba idzie do szkoły, tak?
Szkoła szkoły.
Dobrze, to idziemy do szkoły.
Pies śpi.
Piesek śpi? Piesek śpi?
Ja nie.
Do domu nie. A co to jedzie? Co jedzie?
Auta. Auta.
Auto! Dobra, idziemy do szkoły.
Pies śpi.